Czołem zwierzaki, jesteśmy z powrotem. I cóż, wysłaliśmy nasze ciuszki do pralni, ale niestety przyszły w niewłaściwych paczkach. Właśnie stężenie gejostwa na metr kwadratowy zmniejszyło się znacząco. <laughs>
Wiesz co, a dziwiłem się właśnie, czemu mój pancerz jest osiągnięty tak bardzo na poziomie klatki piersiowej.
No widzisz? A ja się dziwiłam, czemu jest taki ciasny wszędzie.
O, powinna ci akurat leżeć jak worek na kartofle. Dobra,
Oddaję ci twój gejowski wianuszek.
Cicha. No i wianuszek jest doskonały.
Tak. Ej!
Jeżeli chciałoby się czymś podetrzeć. Om nom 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 nom. Orr, wyglądasz o wiele lepiej.
Ty o wiele gorzej.
Wiem. Jeszcze chyba tego ci nie oddałem. No, brakuje ci naramienników.
Num. Aha!
A teraz ogólnie jestem naszym tankiem, mam 2000 HP.
Ja mam 1600.
Damn you. <clears throat> Tak. Idę się uleczyć, bo nie chcę mi się mikser marnować w tym celu.
W pobliżu nie ma strażników, co?
No cóż.
Wkrótce może nas wszystkich.
Nigdy nie wysyłajcie tych ubrań do pralni, które mylą paczki.
Rzecz oczywista, że w mieście jest więcej.
No, ten goblin wydawał mi się podejrzany, kiedy dawaliśmy ubrania do prania.
Nauczka na przyszłość. Nigdy nie oddawaj prania goblinowi. Dobra.
Tak, mistrz.
<laughs>
Dobra, lecimy z tym koksem?
Co mamy zrobić, kiedy dusze Beliala i Azmodana zostaną uwięzione w kamieniu?
Co ja?
Wyrzucić kamień do wielkiej góry, która nazywa się Orodruina.
Rozbiję kamień i władcy piekieł przestaną istnieć.
Spokój. Dlaczego nikt na to wcześniej nie wpadł?
Nie.
<laughs>
Ogólnie ja myślałem, że zrobimy to metodą Zafariego.
Musimy dotrzeć do cesarza. Powiedział, że zaprowadzi nas do Beliala.
W sensie wrzucimy to przez okno.
Jesteś pewna, że możemy zaufać temu dziecku?
Nie mamy wyboru.
Sądzę, że akurat rzucanie tego do wulkanu jest skuteczniejszą metodą na wypadek, gdyby kamień miał się okazać na tyle odporny, żeby z pierwszego piętra spadając, wiesz, no.
Ale wiedzcie jedno, jeśli przyprzemy go do muru, Belial w akcie desperacji rozpęta w Kaldeum piekło.
Czyli zanim się z nim zmierzymy, musimy uratować mieszkańców.
Wiesz, no, latające miasta tych, jak one tam się nazywają, pomroków, jednak latają wyżej niż pierwsze piętro.
Żelazne wilki nam pomogą.
Oczywiście. Chodźmy.
Pomroków, ale Zafari wyrzucił też szklaną kulę z chyba trzeciego piętra w normalnym budynku.
O, mam trochę nowych rzeczy.
No tak.
A kamień może jednak wytrzymać taki lot, no.
No to była szklana kula, no.
Belial rozpoczął atak na miasto. Szybko, wasza jest już w kanałach.
O, czy to jest ta misja, o której myślę?
Tak to jest tym, sobie myślisz. Chyba że myślisz o misji innej, która nie polega na unikaniu kul.
Nie przepadam za tą misją.
Jest tu kto?
Gdzie ty idziesz?
Halo? Nie myślałem, że ktoś tu jest.
Czy czasem ludziki nie są pokazane na mapce?
Chodźcie, nędznicy! Czekaj, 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 bo zaraz...
Szybciej! Będziemy was chronić.
No właśnie, w to wy debile.
Belial zaczyna panikować i niszczy miasto, żeby nas powstrzymać.
Kiedy z nieba spadły kule ognia, zaczęliśmy ewakuować ludzi.
No właśnie, najpierw trzeba z Aszerą porozmawiać na ten temat.
Tutaj będą bezpieczni.
Przyprowadzę tylu, ilu tylko się da.
Żelazne wilki są gotowe oddać życie, by pomóc.
I żelazne wilki powinny być gotowe oddać życie, żeby to zrobić.
Widziałam ludzi chowających się pod wozami. Prowadź ich do kanału.
Nie możemy narażać życia dla bohaterskich wygłupów. Musimy szybko odszukać cesarza.
Headshot, bitch.
Matko, nie mów tutaj! Ochronimy cię!
<laughs> O matko.
Gdzieś tam? Tak, pójdę sobie gdzie indziej.
Spróbuję pozbierać jak najwięcej z nich.
Żelazne wilki to swoje łepyty,
Na dole będziecie bezpieczni.
Co, hurtem ich oddać? Ja wolę małymi porcjami.
Uwaga! I need some help with those snakes.
A, już lecę, tylko ja jestem w innej sekcji miasta.
Uważaj! Trzymaj ludzi z dala.
Ups! Nie to! Nie to! Wyłaź mi stąd.
Szybko, do kanału!
O, dużo ich przyniosłeś.
Całkiem sporo. Ej no, won mi stąd, dziady. Won, wężowy pomiocie.
I ja sobie postać oberwie tym kulką. Nikt cię nie lubi.
Całkiem możliwe, że uda mi się pozbierać ich wszystkich, o ile mi nie zdechną po drodze. To byłoby smutne.
Ja bym to uznał za zabawne.
Ha, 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 bohater Kaldeum. Ha, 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 ha. Czyli coś tam mi się udało, ale za co to tak...
Teraz całkiem.
Szybko, do kanału!
Ewakuuj do kanału 20 uchodźców z Kaldeum w pojedynczej rozgrywce.
Szybko, do bram! Nie mamy czasu do stracenia!
Ruszajmy!
O, okej, czyli mi się to udało po raz pierwszy w takim wypadku, skoro dostałam osiągnięcie, tak?
No to wychodzi. <clears throat> Przeszłeś tę grę już 3 razy, bo na różnym poziomie trudności, tak?
Na różnych poziomach trudności łącznie 4
Leo, teraz!
Użyj swojej mocy, tak jak cię uczyłam!
razy. Więc teraz wszyscy wiedzą, jak ja jestem bardzo altruistyczna, jeśli chodzi o ratowanie ludności.
Cofnijcie się! Nie panuję nad tym!
<clears throat> Reżesz się. Swoją drogą, czemu demony gustują w takich wężowych pomiotach?
Znaczy nie, to są po prostu sługusy typu Beliala, a nie tego, a nie ogólnie demonów, nie?
Dobra, to czemu Belial gustuje w takich wężowych tych?
Coś odnośnie kłamstwa i tak dalej, wiesz, oni się ukrywają pod postaciami ludzi i mamią zmysły innych.
To nie lepiej jakiegoś doppelgangera wstawić?
Wiesz, no to byłoby zbyt logiczne, prawda?
<laughs>
Moce piekielne ci nie pomogą.
Znaczy wiesz, no Diablo zwykle było względnie logiczne.
Diablo tak! Gorzej z resztą.
Ukorz się przed sługami Beliala.
Bla, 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 bla.
Ojej, popatrz.
Iluzja tego czarodzieja blokuje nam drogę.
Skrzyneczka.
Sorry, nie widziałem właśnie. Aktualnie jestem zajęty zabijaniem kamyra.
A, kamer zabity.
Kamer mi tylko zleciał.
Pakowałam mu parę bełtów w brzuszczysko. To się rozmyślił.
Potrzebujecie nowego kultysty, ten się popsuł.
Oj, jakiś śmieć mi się podniósł. Won jakiś kaptur czy coś.
Mi też chyba. Też nie
Nie, maska jakaś.
A, żyjcie się shurikenów. Sorry, czakramów.
Czakramów chyba, które wyglądają jak shurikeny.
Tak, czakramów. Przerośniętych shurikenów.
No.
Ui, przypaliło mi właśnie nogę. <laughs>
Au, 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 au.
Jeszcze raz, córko!
Czuję się taka słaba. Nie wiem, czy potrafię.
Musisz! Teraz!
O, skrzyneczka.
Teraz wszystko jest w twoich rękach.
Śmieci i złoto.
Ja muszę tu zostać i opiekować się Leą.
No. Kurczę, schudnij dziewczyno, bo nie możesz się przecisnąć.
Przez?
Utknęła mi postać.
Bitwa Wokaldeum. <clears throat>
Chwała niech będzie Bogom! Przybywasz w samą porę. Pokaż mi kamień dusz.
Orly.
Dobrze mu się przyjrzysz, gdy zamknę w nim twoją żałosną duszę, Belialu.
Wypchaj się sianem.
Sprytne. Musisz jednak wiedzieć, że Azmodan wie o kamieniu i jego mocy. Nawet jeśli mnie pokonasz, zniszczy ciebie i twoją skundloną rasę.
Mnie zastanawia jedna rzecz. Jakie były poszlaki, żeby sądzić, że cesarz, czy tam imperator, czy jak mu tam jest Belialem? Czy jakiekolwiek w ogóle były?
Nie pamiętam.
Nabieram sił.
O, dobra. Już myślałem, że w pewnym momencie Beliala powie jak ten, że przyjrzysz się mu dobrze, kiedy zamknie cię w jego wnętrzu. <clears throat> Mocne są jak na takiego tak pedalsko obdzianego gościa.
<laughs> Ale ten w sumie też niewiele mniej pedalski, szczególnie z tymi czterema rogami umieszczonymi w taki głupi sposób.
Ta foka nieszczęsna.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
Mam nadzieję, że któraś z strzał cię trafi i zatka ci nos. <laughs>
Już słyszę jak Beliala. Patrz, to prawdziwego władcę piekieł.
No.
Ała. You bitch. Nope.
Czy mi się wydaje, czy on się skupił na tobie?
Nie wydaje się. On mnie nie lubi. Bele, niby drognie się. O, patrz, wreszcie oberwałaś.
Muszę mieć więcej nienawiści.
No jeszcze to kogo mam wygał na tej cholerę.
Chybiające pięści. Władca kłamstw i wraca. Dobra, co to jest chybiające pięści?
Jak ci nie trafi, nie z łapy.
<laughs> Lol, okej. Fajne osiągnięcie. Podoba mi się.
Gotowa?
Mnie, jeszcze nie. Zbieram tutaj sprzęt. Co ciekawe, tym razem pierwszy raz w życiu zebrałam wszystko. Okej, gotowa.
Leo, prędko! Zamknij duszę Beliala w kamieniu! To ironia losu, że ktoś tak szalony jak Zoltun Kul odegrał tak wielką rolę w naszym zbawieniu.
Kul był niegdyś zajadłym wrogiem piekła. Niech jego życie będzie dla nas nauczką. Im dłużej walczymy ze złem, tym bardziej deprawuje ono nasze serca.
Ne, nie sądzę. W tym wypadku tak mi się wydaje, że to jest taka trochę sztuczna filozofia dorobiona do gry Diablo.
Co, przejdziemy się przez wiwatujące miasto?
Przez co?
Wiwatujące miasto.
Jasne. <laughs> Czemu nie?
Haha, będę pierwszy.
No, na dodatek okryty zieloną mgiełką, bo jak robisz ten przewrót, to się na zielono świecisz. Stary, śmierdzisz, wypierz skarpety.
Tak. Tak, ale nie wyobraź sobie, że tak wpadasz w ten z tą zieloną wpadam tam w ten tłum, wiatując ludzi i wszyscy ale ups.
Ups.
To nie było moim celem, ale i tak wyszło dość zabawnie. Ahaha.
Powiadają, że
No. Tak się wita bohaterów.
Już.
Teraz Kaldeum wróci do dawnej chwały.
Co prawda zaprowadziliśmy ich wszystkich do kanałów wcześniej. <laughs>
Też mogliby się wymyć.
No. Gdzie my teraz właściwie mamy iść?
No do ukrytego obozu. Porozmawiaj z trollem w ukrytym obozie.
A, rzeczywiście.
Zrobiliśmy sobie taki spacer dla, wiesz, podpompowania jego.
No jasne.
To dobry dzień. Wyzwoliłaś tę krainę i pokonałaś jednego z władców piekła.
Teraz został jeszcze ten brzydszy do pokonania.
Ciesz się tą chwilą, albowiem jutro wracamy na wojnę.
Ten bardziej gejowski już zabity.
Nie ma czasu na odpoczynek. W tej chwili Azmodan knuje plany naszego zniszczenia.
Tylko ja mogę być pedalski w tym świecie.
Władca grzechu to niezrównany taktyk.
W ogóle tak przez całą serię jedynym fajnie zrobionym moim zdaniem złym był Diablo.
Zaatakuje nas tam, gdzie jego zdaniem najmniej się tego spodziewamy.
W pierwszej części fajnie wyglądał, w drugiej części fajnie wyglądał, fajniej niż jego bracia.
Tam, gdzie porażka złamie naszą wolę, przetrwania. Jesteś pojętną uczennicą.
W trzeciej części wygląda najfajniej ze wszystkich do tej pory złych.
Teraz musimy udać się do Wielkiej Biblioteki w Kaldeum i dokończyć dzieło twojego wuja.
Ja wiem, w dwójce jakoś wydało mi się ciekawie zrobione niż... Znaczy no, mniej szczegółów miał, ale był... No ładniejszy trochę zły, lepiej wykonany niż w trójce jakoś. W trójce mi się wydaje taki zbyt udziwniony.
Znaczy wiesz, w trójce on jest tak jakby połączeniem wszystkich tych złych, nie?
Takie, wiesz co, wyobrażam sobie, jakby wszystkie arcydemony zrobiły taką fuzję jak w Dragon Ballu.
No to właśnie masz efekt.
Mogę wyruszać w zasadzie natychmiast. Daj mi znać, kiedy będziesz gotowa do drogi. Mogę wyruszać w zasadzie natychmiast.
Przecież to nie ma najmniejszego sensu. Co przegapiłam, wujku? Co powinnam zobaczyć?
Myślałaś, że jesteś sprytna, że nas przechytrzyłaś. Jeden po drugim nasi bracia wpadli w twoją pułapkę. Ale nie ja. Pokonam cię. Wiem, że czarny kamień dusz jest kluczem i będzie tylko mój. Wkrótce moje armie wymaszerują ze zniszczonej góry. Spustoszą ten świat i zmiażdżą wszelki opór. A moje sługi znajdą kamień, gdziekolwiek go schowasz. Wtedy ostatecznie Azmodan zapanuje jako najwyższe zło.
Leo, wszystko dobrze? Mów do mnie, dziecko.
Arreat. Demony przybędą z krateru Arreat.
Dzięki śmierci Beliala Kaldeum odżyje na nowo. Teraz poluje na Azmodana. Lea widziała, jak jego armie wyłażą z krateru Arreat. Od ostatecznej porażki chroni nas tylko twierdza bastionu. Nie dopuszczę do jej upadku.
No. Ja się tylko zastanawiam, u ciebie cały czas Azmodan mówił w rodzaju żeńskim, znaczy w sensie do Lei?
Tak.
Okej, bo zastanawiam się, czy w języku angielskim nie do końca o to chodziło, ale to o tym się wypowiem dopiero na koniec czwartego aktu.
No, ogólnie miło ze strony Azmodana, że powiedział nam, gdzie go szukać, nie?
Albo trzeciego. Tak, jasne, to jest jak najbardziej. Ze zniszczonej góry, bla, bla, bla. To jest bardzo fajnie, że takie rzeczy mówi.
Twierdza nie zdoła się utrzymać.
Wtedy nie trzeba się trudzić z szukaniem, tylko wystarczy wysłać armię w odpowiednie miejsce i tyle.
Obrońcy są rozproszeni i uciekają przed hordami Azmodana, które napływają z krateru Arrea.
Tudzież odpowiednio mocnych bohaterów. Nie, moje ego wcale nie jest napompowane.
Jeżeli twierdza upadnie, Azmodan zdobędzie czarny kamień dusz, a wtedy dla świata nie będzie już nadziei.
Jest na poziomie.
Twierdza nie upadnie.
Ruszaj! Jesteś potrzebna na dole!
Ta. Trzech kmiotków <laughs> przybyło z nieznanego, wiesz, miejsca, ale przyszedł ratunek.
Ha, ha!
Czarny kamień dusz robi się coraz bardziej gorący. Opiera się.
To tak samo jak w Mass Effectie.
Oni szepczą do mnie z jego wnętrza.
Uwięzione demony chcą się wydostać.
Salarianie w pierwszej części wysyłają prośbę o pomoc, a tam wysyłają co?
Tylko ty możesz je utrzymać w środku.
Jeden statek!
To wielki ciężar, ale los świata spoczywa w twoich rękach.
Ale za to jaki?
Normandię.
Ktoś musi rozpalić ognie sygnałowe.
When you see Normandy, you know you're fucked.
No chyba, że jesteś po właściwej stronie.
Słyszeliście rozkazy anioła! Niech zabrzmi zew!
No.
Twierdza bastionu nie upadnie!
Dobra, dobra, nie jojczcie, ja to zrobię. I ten tam gejuch. Z wianeczkiem.
Cicho.
<laughs>
Ten gejuch ma więcej damage niż ty.
I słodziutką mordkę z piękną grzywką zaczesaną na boczek. O.
O, nowa wiedza.
No.
Demoniczni piechurzy to mięso armatnie piekielnych armii.
Ale to jest śmieszne, jak można skopać wygląd postaci męskiej, robiąc jej zbyt gładkie rysy twarzy.
Władcy trzymają ich krótko i posyłają na pierwszą linię w większości bitew. Sami piechurzy natomiast cieszą się na każdą okazję, która pozwala im zaprezentować uwielbienie przemocy.
Barbarzyńcy przesadzili w drugą stronę, no ale barbarzyńca był przesadzony od samego początku tak naprawdę, od drugiej części. Więc barbarzyńcy się nie czepiamy, ale...
W istocie
Ładny widok.
Tak, widoczek słodki.
demony te często atakują nawet siebie nawzajem, jeśli tylko pozostawi się im samopas.
Uuu, tam kawałek twierdzy widzę. Sweet. Ale no niestety, czarodziej oraz łowca demonów z powodu tych pedalskich fryzurek a la emo tracą na męskości. A jeszcze jak dodasz im taki wianuszek, no to sorry. <laughs>
Widzieliśmy ogień sygnałowy. Musimy zapalić pozostałe, ale wokół gromadzą się demony.
Dobra, męskość gracza nadrabia męskością postaci, idziemy.
Tak, najbardziej męscy są ci mężczyźni, których nie można pojechać po ego.
Woo!
Muszę mieć więcej nienawiści.
Odrzucenie sługa. O. O tak, fajnie.
Ponur Miazgacz, czy jakoś tak się nazywa nasz boss.
Miazgotrzep. On czepie miazgę.
Ponur, o.
Trzeba uważać. Popatrz, należy do najsilniejszej elity.
Jak miło.
To jest za... Zabij 5000 elitarnych przeciwników.
Już zabiłeś?
Tak, jeszcze zostało mi elitarne towarzystwo.
No ja niestety nie dostałam za to osiągnięcia, ale ty też, wiesz, grasz dłużej w Diablo niż ja.
Za 20 tysięcy elitarnych skurczybyków.
Och, wel. O, nowa wiedza.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Azmodan powołał do życia skrzydlate podmioty po tym, jak tysiące lat temu niemal zginął z rąk Tyraela podczas bitwy. Anioły wykorzystały wówczas przewagę, jaką dawały im wspaniałe, świetliste skrzydła, by wyprowadzić w pole demoniczne zastępy i dopaść ich dowódcę. Rozsierdzony porażką Azmodan przystąpił do płodzenia skrzydlatych demonów, które byłyby w stanie roznieść anioły bez przerwy.
Ale czy były, czy nie, to już kwestia sporna.
True, nam nie dają rady.
A anioły z założenia powinny być potężniejsze od ludzi, chociaż nie odnosi się to do...
Człowiek... Nie wolę.
Tak. A po zniszczeniu kamienia świata to właściwie chyba każdy jest nefalemem, tylko musi odpowiednio sporo pracy włożyć w zyskanie potęgi, nie?
Muszę mieć więcej nienawiści.
Swoją drogą moim zdaniem Baal popełnił błąd, że się zaczaił na ten kamień świata.
Muszę mieć więcej nienawiści.
No. Tak naprawdę gdyby tego nie zrobił, to... No cóż. Bohaterowie kolejnej części Diablo nie mieliby prawa istnienia.
Nawet nie tyle o to chodzi, co po prostu byliby słabsi i byłoby im znacznie trudniej, nie?
No tak, ale ogólnie ciekawię się w jaki sposób udało się postaciom z...
Uuu, rozkaza dodana część pierwsza.
Sługi, twierdza bastionu lada chwila upadnie. Liczni z was oddali się już chłeptaniu ludzkiej krwi i pożeraniu mięsa.
Fajnie ma zrobiony głos.
Lecz niech ucztowanie was nie spowolni. Chcę mieć tę twierdzę i jej dowódcę przed świtem.
Szyneczka.
Reszta świata będzie moja wkrótce potem.
Ogólnie dziwiłem się, mówiłem o tym, że wiesz, postaci z dwójki też sobie poradziły, mimo że nie były nefelemami, nie?
Znaczy wiesz, zdaje się, że trójca była wtedy osłabiona, z tego co kojarzę. No i też nie miały bezpośrednio takich armii, nie? A tutaj Azmodan występuje bezpośrednio z armią.
Mhm. No wiesz, odnośnie Baala to mogę się trochę kłócić. Widziałeś, jaka armia dopiero
Dobra, ale Baal jest dopiero w dodatku.
No dobra, no to nie zmienia faktu, że jest w trójce.
No i kamień świata zaczyna mieć dysfunkcje różne.
No spadaj pan do cholery, będzie mi tutaj żygał jedną stronę. Ogólnie te potworki są zabawne, te długie. Co ci plują maskami na twarz.
Od dawna żywiłem nadzieję, że demoniczni nosiciele piekieł to jedynie wizja.
Winda. Podobna winda, no dobra, nie do końca może podobna, ale na dosyć podobnej zasadzie jest w Dark Souls.
Koszmar zrodzony w strapionych umysłach mych przodków.
Tam jest taki wąż.
Trudno wyobrazić sobie bowiem demona, wysokiego jak zamkowa wieża,
<laughs> A propos węży, to przypomniała mi
Muszę mieć
który
się...
więcej nienawiści.
potrafi wysyłać niezliczone rzesze sług
Poziomik.
Tak wiem.
z otchłani piekieł.
Przypomniał mi się wąż ten Jormungandr, czy jak tam się nazywa, ten oplatający drzewo życia, czy jakoś tak.
Zaprawdę, jeśli takowe monstrum istnieje, czeka nas zagłada.
Czy drzewo wiedzy z mitologii nordyckiej.
Uroboros chyba. To co mówisz, to Jorman coś tam, to chyba drzewo właśnie.
Nie?
Tak mi się wydaje.
No dobra, nieważne.
Będę musiała to sprawdzić.
To moje braki w nordyckiej mitologii są naprawdę straszliwe, więc nieważne, ale pamiętam, że jak się grało w Magickę, to można było z tym wężem walczyć. Znaczy no można, trzeba było i trzeba było go zabić. I śmiałem się podczas tej walki kilka razy, bo można było go uszkadzać tylko w niektórych momentach, nie? I ja znalazłem jeszcze ciekawszą metodę, mianowicie kiedy próbował na ciebie zaszarżować, jakby wiesz, się tak zbijał do ataku i atakował, to wystarczyło postawić barierę przed nim, i on z tą barierą przydźwaniał i
Podobno jesteś najlepszym z najlepszych.
Haha, good luck with that.
tak i dostał, wiesz, dostał w mordę i część wstrząsł łbem i ściągnął chował w ziemię. A wiesz co, proponuję sprawdzić te skille, które dostaliśmy.
Skuteczna metoda. Ja tutaj mam troszkę czempionów.
What the hell? A.
Auć. Nie!
No czekaj, muszę...
Protestuję.
Mówiłeś, że ty masz tam czempionów?
Tak właśnie przed nimi wieję.
Patrzcie, dotarło.
Jeden dotarł.
Wracaj tutaj, bydlaku. Mówię o sobie. Właśnie wytłukłem ich wszystkich.
No nie, bo ja jednego tutaj wytłukłam i się uleczyłam.
Dobra, trzech. Dobra, teraz sprawdźmy skilla z tego.
Bransolety. Żółte.
Nic to nic.
No musiała je wszystkie posprawdzać.
Przygotowania.